Świat wiedzy, świat wiedzy, nie tylko dla dzieci.
Witajcie, ciekawscy poszukiwacze na Wyspie Wiedzy. Czy zdarza wam się odkładać ważne zadania na później, chociaż wiecie, że powinniście się nimi zająć? To prokrastynacja. Cichy złodziej czasu, który dotyka niemal każdego z nas. Dlaczego tak chętnie uciekamy od obowiązków i jak sobie z tym radzić? Zapraszam was do odkrycia psychologicznych tajemnic prokrastynacji. Na polanie odkryć spotkałam Arę i żółwia. Ara była przekonana, że prokrastynacja forma oszczędzania energii. Twierdziła, że odkładając zadania na później, gromadzi siły, by potem wykonać je wszystkie naraz, z podwójną mocą. Żółw z kolei uważał, że to strategia polegająca na czekaniu, aż problem sam się rozwiąże. Opowiadał, że gdy widzi na swojej drodze przeszkodę, to zamiast ją omijać, czeka, aż deszcz ją wymyje albo wiatr przesunie. Wyjaśniłam im, że prokrastynacja nie jest ani strategią, ani sposobem na oszczędzanie energii. To skomplikowany mechanizm psychologiczny, w którym świadomie odkładamy zadania, wiedząc, że przyniesie to negatywne konsekwencje. Nad zwierciadlanym jeziorem spotkałam tukana i leniwca. Tukan opowiedział, że miał kiedyś za zadanie zbudować wysokie gniazdo, ale zadanie wydawało mu się tak trudne i nudne, że zamiast tego wolał latać po wyspie i rozmawiać z innymi. Zaczął budować gniazdo dopiero wtedy, gdy zbliżała się burza i nie miał już innego wyjścia. Leniwiec dodał, że on zamiast szukać nowych, smacznych liści, woli wisieć na gałęzi i drzemać. Opowiedział, że sama myśl o wysiłku, jaki musi włożyć w znalezienie jedzenia, sprawia, że woli nie robić nic. Zgodziłam się z nimi, że to doskonałe przykłady. Często odkładamy zadania, które wydają nam się nieprzyjemne, trudne lub nudne, wybierając zamiast tego natychmiastową, choć krótkotrwałą przyjemność. W zagajniku pytań spotkałam nietoperza i motyla. Postanowiłam sprawdzić ich wiedzę i zapytałam, co wiedzą o przyczynach prokrastynacji. Nietoperz wyjaśnił, że w naszym mózgu toczy się walka między dwiema częściami: układem limbicznym, który pragnie natychmiastowej gratyfikacji, a korą przedczołową, która odpowiada za planowanie i samokontrolę. Motyl dodał, że gdy stajemy przed trudnym zadaniem, często wygrywa ta część mózgu, która chce uniknąć dyskomfortu, co prowadzi do odkładania obowiązków. Pochwaliłam ich za dużą wiedzę, podsumowując, że prokrastynacja to w dużej mierze wynik wewnętrznego konfliktu w naszym mózgu między chcę teraz, a muszę później. Kochani badacze, dzisiaj odkryliśmy, dlaczego tak często ulegamy prokrastynacji. Zrozumieliśmy, że to naturalna skłonność naszego mózgu do wybierania natychmiastowej przyjemności zamiast długoterminowych korzyści. Kluczem do walki z nią jest świadomość tego mechanizmu i stosowanie małych kroków, by oszukać nasz mózg.
Pamiętajcie, że nawet najdłuższa podróż zaczyna się od pierwszego kroku. Do zobaczenia na kolejnych wyprawach po Wyspie Wiedzy.